Dzisiaj gościem MedExpressu jest Bożena Stasiak, dziennikarka, którą Państwo doskonale znają. Często spotykamy się w naszym studiu, żeby mówić o Twoich nowych książkach. Witam Cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Ale powiem szczerze, że ta książka, którą dzisiaj chcemy zaprezentować, jest no, zupełnie nietypowa. I tak jak do tej pory mówiłyśmy o książkach, które dotykały pewnych problemów zdrowotnych, to ta książka na pewno taka nie jest. Byłam żoną geja. Taki jest tytuł tej książki. Powiedz, skąd się wziął pomysł na to, żeby taką książkę trochę nie w twoim stylu napisać?
To znaczy i tak i nie, ale faktycznie mogłabym tę książkę określić jaką, jako taką okołomedyczną.
Medyczną. Mhm.
Skąd się wziął pomysł? Pomysł wziął się, jak to często bywa, z życia po prostu. Miałam kontakt z koleżanką, która no, miała bardzo różne przypadki życiowe, no i okazało się, że jej partnerem, no jeszcze nie mężem, ponieważ w książce opisuję nie tylko żony, żony gejów, ale właśnie również partnerki, no, która opisała mi swoją historię.
Mhm.
Potem się okazało, że ona zna jeszcze jedną koleżankę, która już była żoną geja.
Mhm.
No i tak trafiłam do następnych, do następnych.
Mhm.
I stąd ta książka. Poza tym uznałam, że no jest to w dalszym ciągu u nas temat tabu, tak, no szczególnie, szczególnie dotyczący tych małych środowisk, no bo w miastach większych to już jest troszkę inaczej.
Temat tabu. Mhm.
Ci gejowie, co dziwne, oni wolą, jak się mówi o nich geje albo, albo osoby o innej orientacji seksualnej, natomiast żeby nie używać słowa homoseksualista, bo przynajmniej im się kojarzy to słowo tak bardzo medycznie.
Orientacji. Homoseksualista. To jest trzynaście różnych historii. I rzeczywiście, tak jak powiedziałaś, i historia kobiety, która nawiązała relację z mężczyzną, który zdawał sobie być może sprawę z tego, że jest gejem, ale chciał spróbować też z kobietą.
Tak. Mhm.
Okazuje się, że to, to, ten związek no, też nie był szczęśliwy.
Mhm.
Ale są też takie sytuacje, kiedy po wielu latach, kiedy są już też dzieci w małżeństwie, kiedy jest pozornie postrzegana przez otoczenie fajna, szczęśliwa rodzina, mężczyzna no, ujawnia, że jest gejem.
Mhm.
Ale też są kobiety, które same szukają mężczyzn e, takich właśnie.
Mhm.
Czyli ogromna różnorodność. To zjawisko ma nie jedno imię.
Zjawisko ma niejedno imię i przyznam, że no byłam nawet częściowo trochę zszokowana, bo no niewiele wiedziałam o kobietach, które same szukają kontaktów z gejem po to, żeby po prostu on mógł zostać ich mężem. Także tutaj przyczyn jest wiele. Natomiast wydaje mi się, że no można pokusić się o taką średnią zachowań, że właśnie mężczyźni o tej innej orientacji, o homoseksualnej orientacji, bo właśnie to jest trochę co innego. Orientacja homoseksualna, a homoseksualista.
Mhm.
Także właśnie ci mężczyźni generalnie Oni mimo, że powiedzmy są osobami wykształconymi, że oni wiedzą, że tego się nie leczy, że z tym po prostu się człowiek rodzi i tego się nie leczy, ale szukają kobiet, jakby próbując nawiązać z nimi bliższe kontakty w nadziei, że to ich, no właśnie w cudzysłowie, wyleczy z tej orientacji, co było dla mnie dość zadziwiające, no bo to taka sprzeczność, prawda?
Mhm. Leczy. To jest najczęstsza motywacja, prawda?
To jest najczęstsza motywacja, tak.
Dlaczego, dlatego czego decydują się na związek.
Poza tym no, jest ogromna presja środowiska, szczególnie tych małych środowisk, kiedy właśnie no, kobieta no, dość długo nie wychodzi za mąż i wtedy środowisko, rodzina no, nakłaniają ją do tego, żeby wyszła za mąż. A ona, no bo są też kobiety, które właśnie same szukają tych gejów z nadzieją, że no właśnie to będzie taki mąż, z którym nie trzeba będzie uprawiać seksu. Niech to będzie białe małżeństwo.
Mhm.
Bo na ogół te kobiety pochodzą właśnie z takich środowisk, no nie chciałam, nie chciałabym powiedzieć mocno katolickich, ale coś w tym jest jednak.
Czy kwestia wychowania pewnie.
Kwestia wychowania, gdzie, gdzie seks był w ogóle tematem tabu, no i ona wie, że ona powinna, prawda, powinna, no tak mówi rodzina, powinna wyjść za mąż. I ona szuka takiego mężczyzny, z którym nie będzie musiała uprawiać seksu. No i właśnie też jest taka jedna z historii, kiedy kobieta po prostu trafiła na taki portal, bo jest sporo takich portali, kiedy właśnie mężczyźni wręcz mówią: szukam kobiety, która będzie przykrywką dla mojej orientacji.
A powiedz, jakie są reakcje? No bo w pewnym momencie okazuje się, że, że następuje ten coming out, prawda?
Mhm.
Czyli dowiaduje się rodzina, żona, ale także dzieci. Czy też piszesz o takich reakcjach?
Tak, tak, też piszę o takich reakcjach. Zresztą w wielu przypadkach na przykład, no oni oboje, już powiedzmy, on jest tym homoseksualnym mężczyzną, natomiast ona nie, no ale zdecydowali się na związek, zdecydowali się na związek i on chce mieć dzieci. Jeśli te dzieci są małe jeszcze, no to na ogół to nie ma żadnego znaczenia.
To znaczenie.
Ale jeśli dzieci już są dorosłe i wtedy następuje coming out, wtedy kobieta, która nie wiedziała, bo są i takie przypadki, że ona nie wiedziała, że on jest gejem i się dowiaduje, a często jest tak, że to dziecko najpierw się dowiaduje z jakichś tam powodów.
Mhm. Dowiaduję.
No i to są tragedie, dlatego że dzieci, o dziwo, obwiniają o rozpad, no nagle jest rozpad relacji, prawda?
Mhm. Rodzi- rodzinie.
Yy, obwinia matkę, nie ojca. No i to jest straszne, bo też takie dwie historie opisuję, kiedy dziewczyna w wieku nastoletnim, no po prostu zaczęła uciekać z domu i no lepiej gdyby, jest to szok, jest to szok.
No jest to szok dla dziecka na pewno.
Jest to szok dla kobiety, jeśli następuje późno ten coming out i jeśli y, dziecko się dowiaduje, no to jest to szok dla dziecka wtedy.
Tu opisujesz historię z życia wzięte. Każda historia jest prawdziwa, aczkolwiek pewne szczegóły są zmienione po to, aby ze zrozumiałych względów.
Mhm. Tak.
Ale powiedz, jaka jest skala tego problemu? Jak wielu ludzi dotyka ten, ten, ten problem?
Znaczy myślę, że procentowo to trudno byłoby ocenić właśnie z tego względu, że no, te związki, one są nadal ukrywane jednak. Znaczy generalnie na przykład profesor Izdebski, który robił takie badania, to badania dotyczyły generalnie, ile jest osób homoseksualnych w Polsce, że to dotyczy tam od trzech do, od trzech do siedmiu procent powiedzmy.
Mhm.
Ale czy one wszystkie na przykład, yy, znaczy i z tego podobno osiemdziesiąt procent mężczyzn zawiera związki z kobietami. No to, to jest to skala, jest to duża skala, prawda?
To jest, to jest to dużo.
Mhm.
Jestem ciekawa, dlaczego napisałaś taką książkę.
Uznałam, że chyba nie powinnam przejść obojętnie do tego problemu i jeszcze z tego powodu, że dużo się mówi teraz o tym, że no tak, coming out, coming out, no w ogóle super, tylko że jakby ten coming out następuje w określonych środowiskach dużych, natomiast w tych małych środowiskach, no to ci ludzie się po prostu duszą.
Nie? Mhm. Mhm.
Duszą i w swoich związkach, są nieszczęśliwi i chcieliby na przykład, no mówię o mężczyznach, chcieliby nawiązać jakieś te kontakty.
Są nieszczęśliwi.
Oni ranią te, te kobiety, bo na ogół to, na ogół to jest taki schemat. On po prostu wiąże się z kobietą, nie mówiąc jej o tym.
Mhm.
Czyli to są związki już poranione, zranione i uznałam, że ten problem będzie narastał z tego względu, że no, nie powiem, że przybywa nam osób o orientacji heteroseksual-, homoseksualnej, ale te związki jak zaczną się ujawniać, to wtedy zobaczymy, ile to jest takich tragedii w czterech ścianach.
Mhm. Homoseksualny. Mhm. Mhm. Polecamy Państwu książkę Bożeny Stasiak, Byłam żoną geja. Na pewno wzbudzi szereg kontrowersji, ale na pewno też jest ważne, że taki temat został poruszony. Bardzo Ci dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.